Cześć, z tej strony Bartek, a to kanał Co z mięsa, gdzie uczę perfekcyjnej obróbki mięsa, gdzie pokazuję, jak robić domowe wędliny, a także gdzie znajdziesz inspirację na nowe mięsne potrawy.
Przygotowałem kolejny przepis na domową wędlinę, do której nie będziecie potrzebować żadnego sprzętu. Tym razem sprawdziłem, czy uda mi się zrobić szynkę drobiową bez wykorzystania specjalnych sprzętów, takich jak szynkowar czy nadziewarka do kiełbas. No i udało się. Szynka drobiowa, którą możecie sami spróbować zrobić w domu. Zatem zabieramy się za robienie wędlinki. Jak zawsze pełną listę składników znajdziesz u mnie na stronie. Znajdziesz też tam darmowy kurs, jak robić wędliny w domowych warunkach. Linki znajdują się w opisie pod tym filmem. Robienie wędliny oczywiście zaczynam od przygotowania mięsa. Do wykonania szynki użyję wyłącznie mięsa z kurczaka. W większości piersi z kurczaka oraz trochę mięsa z ud kurczaka, jako takie spoiwo całej wędliny. Piersi z kurczaka dokładnie oczyszczam z błonek i kroję w kostkę około 3 cm. Jeżeli chcemy, aby szynka miała trochę większe kawałki, możemy zrobić je trochę większe. Te wykrojone błonki i jakieś ścięgna zostawiam i zmielę je razem z mięsem z ud kurczaka na drobnym oczku. Następnie zabieram się za mięso z ud kurczaka. Jeżeli macie możliwość, to najlepiej kupić już takie mięso wytrybowane. Zaoszczędzi Wam to trochę pracy. Ja niestety takiego nie znalazłem, więc musiałem poświęcić chwilę na oddzielenie mięsa od kości. Nie jest to skomplikowane, wystarczy ostry nóż i nacinamy mięso wzdłuż kości, kawałek po kawałku oddzielając kość od mięsa. Tutaj skórę z ud również się pozbywam. W tym przypadku nie będzie mi ona do niczego potrzebna. Wykrojone mięso kroję na mniejsze kawałki nadające się do mojej maszynki. I tak po chwili mam czyste mięso z piersi kurczaka, z którym już dalej nic nie robię, oraz wykrojone mięso z ud kurczaka, które teraz zmielę. A zmielę je na drobnym sitku 2,5 mm. Te mięso bardziej ścięgniste, jest bogate w kolagen i mocno rozdrobnione posłuży mi za taki klej do spojenia całej szynki, no i właśnie tych większych kawałków kurczaka. Po zmieleniu mięsa dodaję je do pozostałej piersi z kurczaka i następnie przyprawiam. Jako baza oczywiście sól. I tak naprawdę na tym można skończyć. Jeżeli chcemy mieć delikatną szynkę drobiową bez żadnych przypraw, które tutaj zabiją nam smak kurczaka. No i co do soli, to dodaję ją, ponieważ robię wersję bez konserwantów. No i taka wędlina u mnie zniknie w ciągu 2-3 dni, więc nie ma ryzyka, że się zepsuje. Jeżeli chcemy, aby wędliny były trwalsze i poleżały w lodówce nieco dłużej, dodajemy do nich peklosu. Dzięki azotynowi sodu, który wchodzi w skład peklosoli, nasza wędlina będzie zabezpieczona bakteriologicznie.
Minimalna dawka peklosoli, która zabezpiecza przed bakteriami, to około 10 gramów na kilogram mięsa. Do tego dodajemy kolejne 8-10 gramów soli dla poprawienia słoności, czyli łącznie 20 gramów mieszanki zwykłej soli i peklosoli w proporcji 50 na 50. No i to jest taka mieszanka, którą można dać w przypadku drobiu. Mam nadzieję, że jest to w miarę zrozumiałe. Co do przypraw, to ja dodałem trochę czosnku suszonego i białego pieprzu. Całość dokładnie wyrobiłem, aż mięso nabrało odpowiedniej kleistości. Mięso mam gotowe, więc pora na wykonanie wędliny. Jako osłonki tutaj użyłem folii poliamidowej, w której można bez problemu parzyć wędliny. Koszt takiej rolki z folią to kilkanaście złotych, a wystarczy spokojnie na kilka wędlin. Odmierzyłem odpowiednią długość, odciąłem kawałek folii, który następnie związuję z jednej strony i tutaj warto zapamiętać, aby naprawdę bardzo mocno związać tą folię, żeby nam się później nie rozlazła. Zanim będziemy nakładać do środka mięso, to taką folię warto namoczyć przez kilka minut w ciepłej wodzie, w takiej około 40 stopni. Przed tym folia jest dość sztywna, a po namoczeniu staje się bardziej, że tak powiem, formowalna. Folia namoczona i na tym etapie zazwyczaj użyłbym nadziewarki do nabicia osłonki, ale specjalnie dla Was pokazuję, jak można to zrobić bez nadziewarki. No i na taką ilość to tak naprawdę mi się nie opłaca rozkładać tej nadziewarki, którą później będę dużo dłużej mył. Zawijam sobie osłonkę, żeby wygodnie mi się nakładało mięso i powoli nakładam kurczaka do osłonki, starając się przy tym, aby nie było tam po prostu luzu i miejsc z powietrzem. Co jakiś czas po prostu ubijam i dociskam mięso. No i na koniec staram się pozbyć jak najwięcej pęcherzyków powietrza, odprowadzając to powietrze po prostu do wylotu. Po prostu ta wędlina musi być zwarta. No i na koniec dokręcam i dociskam wędlinę i związuję sznurkiem. No i tak naprawdę gotowe. Teraz pozostało tylko sparzyć wędlinę. Jeszcze przed sparzeniem wbijam sondę termometru i parzę ją do uzyskania 74 stopni wewnątrz. Jest to temperatura, jaką musi osiągnąć mięso drobiowe. Szynkę drobiową parzę w wodzie o temperaturze 80-85 stopni i w przypadku tej wędliny zajęło mi to około 70 minut. Po sparzeniu szynka ląduje na noc do lodówki, a po tym czasie pora na testowanie. Po rozkrojeniu widać duże kawałki kurczaka i to mięso bardziej zmielone, które spaja to wszystko w całość, a sama szynka jest naprawdę delikatna i krucha, a w smaku mega zdrowa, naturalna szynka z kurczaka. Naprawdę polecam Wam spróbować.